No, cześć, cześć. Dzisiaj mam dla Was torcik na walentynki. Jest to Red Velvet z malinami w środku. Krem jest na bazie serka śmietankowego typu Philadelphia. Także cały przepis znajdziecie pod filmikiem. Także zapraszam, żeby sobie zobaczyć. No i tutaj już ubijam krem. Jest to śmietanka właśnie z tym serkiem i dodałam żelatynę. Jak widać, dodaję żelatynę całą od razu. Gorącą oczywiście, bo wiem, że będę składać w rancie, więc nie potrzebuję, żeby krem był jakiś specjalnie gęsty. No i tutaj ostatnie przemieszanie. Pamiętajcie, że do, po dodaniu żelatyny, żeby po prostu już szybciutko mieszać i, i żeby za długo nie miksować. Także tutaj sobie składam ten torcik. Torcik jest y, naprawdę pyszny. Ten krem jest taki delikatnie słony, ponieważ ten serek śmietankowy jest po prostu taki słony. Y, malinki są dosyć kwaśne, więc to wszystko naprawdę mega się komponuje. A ten, to ciasto Red Velvet to jest po prostu takie delikatnie kakaowe ciasto, no wiecie, z czerwonym barwnikiem. No i tutaj właśnie sobie składam w rancie. Później tort <clears throat> wylądował na noc w lodówce. Tutaj przykryłam sobie um, woreczkiem, żeby po prostu nie wsiąkał żadnych zapachów z lodówki. No i pierwsze co robię, to oczywiście wykrajam, później dopiero ściągam rant. Wygładzam sobie delikatnie, biorę te okruszki, które spadły i już zaczynam zabawę z tynkowaniem, czyli pierwsza warstwa okruszkowa. Um, tutaj mam tynk, z, to jest taka masa maślana z ganaszem z białej czekolady i z barwnikiem. Ten barwnik jest, no wygląda tutaj na troszkę różowy, ale później w lodówce robi się bardziej czerwony. Jeśli chcecie, jeśli nie macie pewności, jak to zrobić, um, znaczy po pierwsze nie polecam czerwonego tynku, bo po prostu jest dużo barwnika i no to nie jest taka najzdrowsza opcja, szczerze mówiąc. Mm. Więc jeśli chcecie zrobić, to trzeba po prostu czasem podgrzewać tą masę i później znowu ubijać, później znowu schładzać, żeby znowu się stężała, że tak powiem. I później znowu można podgrzać i to ciepło właśnie aktywuje ten czerwony barwnik i też oczywiście um, zależy, jakiego barwnika używacie. Także to wszystko jest bardzo dużo um, tutaj z tym zabawy. No i tutaj sobie robimy tą warstwę okruszkową i ja tutaj używam, ponieważ no, są okruszki, więc tą warstwę, którą ściągam właśnie z okruszkami, ściągam sobie na jedną stronę mojego pojemnika i nie, nie mieszam tego z, z całą resztą. No i tutaj już tort był w lodówce przez pół godziny, ponieważ to jest masa maślana, już zdążył się po prostu całkowicie stwardnieć po prostu. No. No i teraz nakładam tą warstwę mm, No ten tynk tak zwany. Jak widzicie, ja mam skropkę plastikową, ponieważ ja zazwyczaj nie robię tortów w, w masie maślanej żadnej, więc nie potrzebuję mieć metalowej skropki, ale jeśli robicie właśnie takie, to polecam właśnie metalową. Także ja wolę używać takiej właśnie szpatuły, jak widzicie tutaj na filmiku. No i tutaj sobie zgarniamy, czyli wygładzamy. No i tak wiecie, przyspieszyłam, ponieważ cały filmik zająłby dwadzieścia minut albo dłużej. E, także trochę poucinałam, troszkę po przyspieszyłam, ale widzicie, że, że no troszkę czasu to zajmuje, żeby dojść do perfekcji, także nie przejmujcie się, ćwiczcie i naprawdę, naprawdę da się. Da się. Oczywiście zależy, jaki efekt Was tutaj będzie zadowalał. O, i tutaj możecie sobie tą górę właśnie taką małą szpatułką, o właśnie tak, ściągać, wygładzać, wyrównywać. Także ogólnie chodzi o to, żeby znaleźć swój własny rytm, swój własny styl. Także nie poddawać się i dawać dalej. Może akurat masa maślana nie jest dla Was. No i tutaj jak się troszkę schłodził, niestety troszkę za mało, ale, ale to nic. Ściągam sobie właśnie nadmiar z brzegów tortu, nadmiar kremu. Nie musicie robić tego w ten sposób, ale jakby się schłodził bardziej, to ten krem byłby całkiem twardy i można by na przykład ciepłym nożykiem po prostu zwyczajnie odciąć, żeby był równy kancik. Ja tutaj nie miałam za bardzo ściętego tego kremu, dlatego jest jeszcze właśnie miękki. No i po tych zabiegach torcik ym, dekorowałam. No i niestety muszę przyznać, że tutaj mi telefon odmówił posłuszeństwa i nie nagrał prawie całego procesu dekorowania. Także jestem bardzo, no cóż, nieszczęśliwa z tego powodu. No ale będą jeszcze torciki, także pokażę Wam jeszcze, jak to się robi w ten sposób. E, tutaj próbowałam sobie wygładzić, później jeszcze skropką wygładzałam, bo jak widzicie, nie było to zbyt ładne. Właśnie tutaj. No dobra, no i później już torcik był dekorowany kilkoma tylkami różnymi. Do czerwonego kremu dodałam odrobinkę czarnego barwnika. No i dlatego powstał taki ciemniejszy czerwony. I później ten najciemniejszy włożyłam sobie do worka i do miseczki, tam gdzie jeszcze zostało troszkę tego ciemnego, dodałam znowu tego jasnego czerwonego. No i w ten sposób właśnie powstało mi kilka kolorów, kilka odcieni um, tego właśnie koloru czerwonego, żeby mieć taki piękny walentynkowy czerwony torcik. Oczywiście nie polecam mieć tego tynku, bo tak jak mówię, jest tam dużo barwnika, a barwniki, jak wiadomo, są, no cóż, sztuczne.
Prawda? I tutaj jeszcze robię listki, też czerwone, bo no po prostu taki miałam, takie miałam natchnienie, żeby zrobić po prostu wszystko w czerwieni. Taki torcik piękny, um, walentynkowy. I ten tort schowałam później do lodówki. On się zrobił jeszcze bardziej czerwony, co zobaczycie na zdjęciu zaraz. I pamiętajmy, że jak mamy tort z masą jakąkolwiek maślaną, przed krojeniem trzeba go wyciągnąć na dobre pół godziny z lodówki, żeby ta masa nie była twarda jak kamień. No bo wiecie, co się dzieje z masłem, jak jest w lodówce. Po prostu strasznie twardnieje. Także, a i pamiętajmy, żeby deska zawsze była grubsza. Ja mam tutaj cienką deskę, ponieważ ten tort nigdzie nie idzie, dosłownie zostaje i zaraz był e, krojony. Także ja tam się nie przejmowałam tym, ale tynk może popękać. Tynk maślany będzie pękał, jeśli będzie na takiej cienkiej desce. Także dajcie znać, co myślicie. Cześć na razie. Pa, pa.